Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taki luźny odcinek, w którym opowiem, jak zadbać o czystość pasa biegowego w bieżni elektrycznej. Podczas treningu cały pot leci praktycznie na powierzchnię pasa biegowego. Może z czasem zdarzać się tak, że on po prostu jest śliski, należy go wyczyścić, czym za chwilkę Wam to zademonstruję. Dodatkowo mogą pojawiać się jakieś inne zabrudzenia. Brudne buty, bieżnia na przykład stoi w garażu, tak było w tym przypadku, powstały takie naturalne zabrudzenia. Zaraz Wam to wszystko zademonstruję. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widoczne. To są zabrudzenia ze smaru. Czasami, kiedy smarujemy maszynę, gdzieś tam może nam ten smar pojawić się właśnie tutaj na pasie. Dodatkowo te zabrudzenia to jest po prostu brud, który był gdzieś w garażu. Klient wchodził w takich butach na bieżnię. No i ogólnie ten cały pas jest taki dość zaniedbany. I słuchajcie, używamy do tego na przykład takiego środka Meglio. Powiem Wam, że działa super. Ja wcześniej smar- czyściłem je płynem do mycia szyb, również zdawało to egzamin. I zobaczcie, psikamy tą powierzchnię. Nie za dużo. Magiczna rzecz. Szczotka do brody. Powiem Wam, że odkryłem to przypadkowo. Kosztuje około dwadzieścia złotych. Używam tego tylko do bieżni. Brody nie smaruję. I teraz tak, ona najlepiej, jeżeli będzie taka, słuchajcie, delikatnie wilgotna. No i czyścimy tą powierzchnię. Jakbyśmy, nie wiem, prali dywan. Ja tutaj wyczyszczę tą o, powierzchnię, którą spsikałem. Możemy ewentualnie sobie dodatkowo o, po czasie dalej ją zmoczyć, oczywiście tą szczotkę i dalej sobie jeszcze przeczyścić. I teraz tak, sam ten środek, którym czyszczę, ym, robię to od paru miesięcy i nie działa jakoś niekorzystnie na sam pas, także jest to bezpieczne. Dobra. Mam już to ładnie wyczyszczone. Teraz potrzebuję, słuchajcie, takiej ściereczki. Musi być ona też delikatnie wilgotna, żeby zebrać jakby tą powierzchnię. Wyczyścić jeszcze to dobrze. A ten specyfik, który został. Dobra, także tutaj troszeczkę sobie to, zobaczcie, wyczyścimy. Dalej namoczyć trzeba. O, delikatnie wilgotna. Dalej czyścimy.
Dobra, słuchajcie, i teraz tak. Ja zostawię tą powierzchnię na jakąś godzinkę i za chwilkę do Was wrócę. Pas już jest wysuszony, wyczyszczony, odświeżony. Mam nadzieję, że widzicie tą różnicę. Co odczujecie? Na pewno oprócz takiego efektu wizualnego dużo lepszą przyczepność obuwia do pasa. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał i pomoże Wam w utrzymaniu bieżni w bardzo dobrej kondycji. Wystarczy kupić za dwadzieścia złotych taką szczotkę do brody. Czemu taka szczotka? Słuchajcie, ona ma bardzo miękkie włosie, także będzie bardzo też bezpieczna dla pasa. Ten środek czystości piętnaście złotych za trzydzieści pięć złotych. Myślę, że spokojnie na rok Wam taki zestaw wystarczy, a jeżeli, nie wiem, zapuścicie brodę, bieżnię sprzedacie, to szczotka do brody zawsze Wam zostanie i to fajna, wyczyszczona. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.